Święta Katarzyna, turystyczna miejscowość u stóp Łysicy, położona przy trasie Kielce-Bodzentyn, na skraju Puszczy Jodłowej. Znajduje się tutaj klasztor Bernardynek i kościół Świętej Katarzyny. Kapliczka Żeromskiego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Świętej Katarzynie stacjonował oddział niemieckiej żandarmerii pod dowództwem Alberta Schustera. Odpowiada on za wiele mordów dokonanych w okolicznych miejscowościach. W samej Świętej Katarzynie rozstrzelano łącznie pięćdziesięciu mieszkańców. Źródełko i kapliczka Świętego Franciszka. Woda w źródełku według miejscowych wierzeń ma moc leczenia oczu. Legenda mówi, że moc ta pochodzi od łez wylanych przez dziewczynę opłakującą utratę siostry.